Cześć, jestem Teo. Zaprojektowałem zestaw do ostrzenia SnapSharp, a w tym filmie chciałbym pokazać, jak z niego skorzystać, żeby już zawsze mieć ostre noże i nigdy się w trakcie krojenia nie frustrować. A zatem dostajecie takie pudełko, które ma antypoślizgowe nóżki od spodu, tak żeby całość nie jeździła po blacie. Uchylam wieczko, pod wieczkiem znajduje się serce całego zestawu, czyli dwustronny kamień z nasypem diamentowym, czterysta tysiąc, dwie gradacje. Pod kamieniem, wypycham go od dołu, jest skórzany strop, czyli zwyczajnie skóra, tak jak się kiedyś ostrzyło brzytwy. Do tego piramidka z kątami, którą zaraz pokażę, jak wykorzystać, a pod piramidką jest schowana kostka pasty polerskiej, którą się nakłada na skórę. A więc biorę mój zestaw, chwytam za nóż, który aktualnie jest tępy, uchylam wieczko, piramidka. Ona ma cztery kąty, wybieram dwadzieścia trzy stopnie, najwyższy, dlatego że na wyższym kącie szybciej będę widział rezultaty. Jak będzie wychodziło, to mogę ostrzyć na mniejsze kąty, wtedy noże w uproszczeniu dłużej trzymają ostrość. Chwytam za nóż, ustawiam go pod tym kątem na piramidce i przeciągam w taki sposób. Drugą ręką dociskam ostrze równomiernie. Dopóki ostrze jest płaskie, to jest bardzo łatwo utrzymać ten kąt z piramidki. Kiedy zaczyna się zmieniać geometria, czyli robi się tak zwany brzuszek, trzeba ten nóż im bliżej czubka, tym wy-, wyżej unieść na ostrzałce, tak jak to teraz robię. W ten sposób wykonuję kilkanaście, może kilkadziesiąt ruchów na stronę, dopóki nie wytworzy mi się tak zwany zadzior, czyli bardzo cienka krawędź, zaczyna, w zasadzie ostra, zaczyna mi się przeginać do góry pod wpływem nacisku na ostrzałkę i ją można wyczuć w taki sposób, przejeżdżając paznokciem po ostrzu. O! Mój paznokieć nie chce zjechać z ostrza, a z drugiej strony nie będzie miał na czym się zatrzymać, bo nie ma tego takiego zadziora w tym kierunku. I jak już mam zadzior i on będzie po całej długości ostrza w każdym punkcie, to obracam ostrzałkę, obracam nóż w dłoni i teraz będę ciągnął do siebie w taki sam sposób, próbując stworzyć zadzior tym razem z drugiej strony. To powinno pójść szybciej. Z drugiej strony ostrza również powstał mi zadzior, czyli to zjawisko, w którym odgina mi się krawędź. I mam to na całej krawędzi noża, ostrza. I w tym momencie przechodzę do takiego ruchu, w którym wykonuję po jednym przeciągnięciu na stronę, czyli jedno przeciągnięcie, obracam ostrzałkę, jedno przeciągnięcie. Ewentualnie, jeśli nie chce mi się tak wachlować i w miarę mam zapamiętane kąty, przeciągam, obracam nóż, przeciągam, obracam nóż. Wykonuję po jednym przeciągnięciu na stronę.
W ten sposób odrywam zadzior. Sprawiam, że ten nóż już robi się ostry. To już jest nóż gotowy do pracy, ale jeśli mam więcej czasu, mogę zmienić gradację na kamieniu, czyli obrócić kamień i zrobić to samo na kamieniu o gradacji tysiąc. Ok, jestem po gradacji tysiąc. I przechodzę do stropowania. Spod spodu wyjmuję mój strop, kładę go na górę. Spod piramidki wyjmuję pastę polerską, nakładam trochę pasty i przeciągam nóż, tym razem już nie z piramidką, bo wcinałbym się w skórę, tylko w przeciwną stronę. Staram się zachować te kąty, które miałem wcześniej. Wykonuję powiedzmy dziesięć takich zamian, po dziesięć ruchów na stronę wyjdzie. I nóż mi kroi w taki sposób. Może będzie widać. Już mi brakuje włosów na ręce, ale widać, że goli. Kończę ostrzenie, cieszę się ostrym nożem i niech służy powodzenia w ostrzeniu. Na razie.